Siema, siema, dzisiaj odcinek z G4. Na samym wstępie chciałbym przypomnieć, że odcinek jest tylko dla osób pełnoletnich, jak i stronka. Jak jesteś osobą pełnoletnią i chcesz sprawdzić swoich sił na stronce, no to masz kodzik promocyjny Svert, który da ci 5% więcej przy doładowaniu, darmową skrzyneczkę Milspec, także będzie mi miło, jak będziesz wpłacał to z kodem Svert. A my dzisiaj idziemy do skrzyneczki Knife, 560 zł. Oczywiście skrzynia, jak nazwa mówi, z nożami, no czego tu się innego spodziewać. Ogólnie ciężka skrzynka, żeby dropnąć coś takiego naprawdę fajnego, bo często dropią te takie słabsze noże. No ale może akurat się trafi. Nie będę przedłużał, może otwórzmy sobie. I co do tej skrzynki, to ona naprawdę fajna jest na bitwach, bo na bitwach nie da się zrobić tak, żeby bitwy z tych skrzynek wyszły na minus, bo bitwa kosztuje 560 zł, najtańsza kosa jest 352, więc no jeżeli wypadną z jednej skrzynki dla dwóch osób chociażby, dwie te najtańsze kosy, no to to jest kurde 700 zł, a skrzynka 560, więc ta bitwa nigdy nie wyjdzie na minus, więc naprawdę jest to ciekawa skrzynka na to. Także porobimy sobie też bitewki, zobaczymy, jak to wyjdzie. No i tego Tiger Tootha to byś mógł dać. Śliczny jest strasznie, ale flipek też jest na pewno spoko kosą. Flipy ogólnie jakoś giga sporo kosztują. Huntsmanik też spoko, bo te flipy to nawet w tym Safari Meshu, kurde, potrafią pokosztować. Także zrobimy sobie tą bitewkę. O, ty! Bayonet Case Hardened. O kuźwa. Ej, dobra! Zajebiście. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz miałem z tej skrzynki jakiegoś takiego ciekawego dropa. Tutaj bajonecik. No na pewno na plus. Flipek. Fajnie, tylko żeby jeszcze na bitewkach tak dawało dla nas, nie dla przeciwnika. No i może wyjść naprawdę spoko odcinek. No a wracając do tych bitew, no to serio, bo jak się dodaje czasami jakieś inne skrzynki, to jeżeli one dadzą coś tak średnio, no to czasami nawet na czterech się nie da wyjść na plus. Jak da giga, giga słabo dla każdego. A tutaj nawet na dwie osoby ta bitwa zawsze będzie warta więcej niż kosztowała. Więc jest na pewno spoko do tego skrzynka. No ale droga jest, więc też nie dużo osób sobie może na nią pozwolić, bo jednak ona przez cały czas trwania ma 47 tysięcy otworzeń, a w porównaniu na przykład do skrzyni Toxic Origin za dyszkę, która była dosłownie, nie wiem, z miesiąc, nawet nie cały, no to ona ma tyle samo otworzeń, co ta od momentu powstania strony, nie?
Więc widać ten przeskok między tańszymi a droższymi skrzyneczkami. O, lorka. Lorka zawsze fajna. O, i możecie w sumie napisać, czy jesteście bardziej team Lore, czy jesteście bardziej team Tiger Tooth, bo mnie to w sumie ciekawi, bo one kosztują w miarę podobnie, też są takie żółtawe, więc możecie napisać w sumie, czy jesteście bardziej za Lorką, czy za Tiger Toothem. O. Patrzcie, 3 razy pod rząd Lorka wypada, no i to jest dobry drop. Bardzo dobry. No i się skończyło, nawaja. Dobra, otworzymy sobie jeszcze ten i pójdziemy na te bitwy. Nie ma co zbytnio czasu tracić. Kolejna lorka i to jest bardzo ładny stan. To jest Factory New czy Minimal Wear? Minimal Wear. O, i teraz nagle Tiger Toothy. No to o wilku mowa. Gadaliśmy o lorze i Tiger Toothie, no to otrzymujemy. Dobra, ostatnie 3 i lecimy na bitewkę. Nie ma co tutaj czasu zbytnio tracić. A też fajna jest do tego, do expienia sobie sporo. Bo dodaje dużo expa. No i dodajmy te knife'y, nie? Te Luxury Knife już tak gorzej będą pasować do tego, bo tam większa przebitka jest. Nie wiem ile tam jest najtańsza kosa, bym musiał zerknąć. Dobra, spróbujmy najpierw 4 skrzynki na 2 osoby. Oby to się nam udało. Pomódlmy się ładnie, żeby weszła. I wtedy sobie zrobimy jakąś na przykład na 4. Bot chat. I pyk. Chyba moje. Dokładnie tak. I jego. No to wyrównane na razie jest. Na razie prowadzi o 6 groszy. Oj, oj, oj. No i bajonecik. Bajonecik jest spoko koską. No i się nie udała niestety. No zobaczcie, taka bitwa. Już jest ile? I to jest na 2 osoby. Co logiczne, że jak się wygra, to często mniej da niż bitwa na 4, nie? Knife. Spróbujmy sobie 4 knife'y na 3 graczy. Może tu? Może? O, Kebabcio nawet dołączył do nas. Witam cię, mistrzu. Naczelny steryt polskiego YouTube'a. I pewnie Kebabcio to wygra.
Czuję to po kościach. No, patrz, już na prowadzenie wychodzi, co za dziad. No i teraz by musiało nam zarzucić ładnie. No ale nie rzuca. Ale wygrał sobie kebabcio. Brawo ty. Złodzieju. No nie gadaj, że nie wygram żadnej bitwy, nie? No przecież to by się podział jakiś totalny dramat. Zróbmy jeszcze raz 4. Na dwóch graczy. Czekaj, czy dołączy znowu? O, znowu dołączył. Ważne, że nie dla bota. No tak. Średnio. Najeża. O, flipek dla mnie, dla mnie, dla mnie, dla mnie, dla mnie. Ostatnie dwie skrzyneczki. Ej! No ale dropnąłem! Dropnąłem, wygrałem. Halo, zostawcie mnie. Nie rozłączaj mnie. No i prozdro. No jest takie bitewki za 2200, skiny za 4000. Zawsze spoko opcja, więc macie jak ktoś ma spore środki i chce jakąś w miarę bezpieczną bitwę, która nawet jak się wygra, to zawsze da więcej niż bitwa kosztowała, no to macie na przykład sobie właśnie taką skrzyneczkę Knife. Ja wam dziękuję za obejrzenie odcinka, pamiętaj widzu, kod promocyjny Svert, 5% więcej przy doładowaniu, darmowa skrzyneczka Milspec na start. I nie zapomnij napisać w komentarzu, czy jesteś Team Tiger Tooth, czy Team Lore. Ja dziękuję, słyszymy się w następnym filmie i siemano.